Witam Państwa bardzo serdecznie i zmierzam już na początek mojego dzisiejszego spaceru. Właśnie zbliżając się do początku mojego spaceru, chciałam powiedzieć Państwu kilka słów na temat osi Stanisławowskiej. Było to XVIII-wieczne założenie architektoniczno-urbanistyczne założone przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i jego architektów, który miało łączyć podmiejską rezydencję królewską, czyli Zamek Ujazdowski, z polami elekcyjnymi na Woli. I oś ta biegła wzdłuż południowej granicy ówczesnej Warszawy, a dzisiaj jest to południowa granica Śródmieścia. Biegła ona między innymi Aleją Wyzwolenia, ulicą Nowowiejską i dalej biegła przez teren dzisiejszych Filtrów Warszawskich i przez dalszą część Ochoty, Woli, między innymi ulicą Prądzyńskiego, aż do pól elekcyjnych na Woli. I właśnie doszłam już do początku mojego dzisiejszego spaceru, czyli do ulicy Nowowiejskiej. Będzie to pierwszy etap, jednocześnie jeden z ważniejszych odcinków osi Stanisławowskiej. Ulica ta wraz z Aleją Wyzwolenia stanowi tak zwaną Drogę Królewską, czyli najważniejszy odcinek osi Stanisławowskiej. Nazwa ulicy Nowowiejska pochodzi od nazwy wsi Nowa Wieś, która <clears throat> była zlokalizowana w rejonie dzisiejszego Placu Zbawiciela, a była to osada założona przez króla Stanisława Augusta, ponieważ chciał on <clears throat> przenieść ludzi mieszkających wokół terenu dzisiejszego Zamku Ujazdowskiego pod rozbudowę tamtego miejsca i tutaj zlokalizował im. Na ulicy Nowowiejskiej znajduje się wiele ważnych budynków. Po tamtej stronie, bliżej filtrów, znajduje się jedno z najlepszych warszawskich liceów imienia Stanisława Staszica. Tutaj ten biały budynek jest to gmach Ministerstwa Obrony Narodowej. Tutaj jest przychodnia, kiedyś wojskowa, a dziś również osoby niezwiązane z wojskiem mogą się w niej leczyć. Dalej też widzimy zabudowania, wydziały uczelni Politechnika Warszawska, do której wejdziemy, ponieważ zaczyna padać, dobrze byłoby się tam schronić. Ten ceglany budynek naprzeciwko to jest jeden z warszawskich szpitali psychiatrycznych. Można poznać po takich charakterystycznych kratach w oknach.
Bardzo lubię spacerować ulicą Nowowiejską. Jest tutaj bardzo spokojnie, zielono i jest to jedna z moich ulubionych ulic Warszawy. Również miłośnicy tramwajów i fotografii komunikacji miejskiej znajdą tutaj dogodne miejsce do robienia zdjęć. I doszłam właśnie do jednego z moich ulubionych placów Warszawy. Jest to plac Politechniki. Tutaj widzimy piękny różowy główny gmach uczelni, do którego zaraz spróbuję wejść. I tutaj kolejne zabudowania. Plac Politechniki jest jednym z tak zwanych gwiaździstych placów Warszawy, czyli takich, od których odchodzi wiele ulic. I te gwiaździste place były również częścią tego założenia osi stanisławowskiej, ponieważ król wraz ze swoimi architektami chciał połączyć drogi wylotowe z Warszawy, bo właśnie tutaj w tym rejonie miasta przebiegały granice. Opowiadając niedawno o rogatkach wolskich, wspominałam również o okopach Lubomirskiego. Był to taki wał, który został utworzony w celu przeprowadzenia kontroli ludzi, którzy wjeżdżali do Warszawy, i ten wał stanowił granicę ówczesnej Warszawy. Został on wybudowany w roku 1770 i tutaj właśnie w tym miejscu przebiegała granica miasta, o tam i ulicą Polną dalej ta granica biegła. Natomiast tutaj były tereny zielone, niezabudowane i mniej więcej w tamtym rejonie znajdował się kiedyś tor wyścigów konnych. Chodziło mi oczywiście o tor wyścigów konnych, który znajdował się mniej więcej w tamtym rejonie, bo znajdowało się tam tak zwane wojenne pole mokotowskie. A my spróbujemy udać się do gmachu głównego Politechniki Warszawskiej. Nie wiem, czy mieliście okazję być kiedyś w środku, ale na pewno widzieliście to miejsce w telewizji, ponieważ aula główna jest często wykorzystywana jako miejsce koncertów, eventów i różnych innych wydarzeń.
Opowiadając niedawno o rogatkach wolskich, wspominałam również o okopach Lubomirskiego. Był to taki wał, który został utworzony w celu przeprowadzenia kontroli ludzi, którzy wjeżdżali do Warszawy, i ten wał stanowił granicę ówczesnej Warszawy. Został on wybudowany w roku 1770 i tutaj właśnie w tym miejscu przebiegała granica miasta, o tam i ulicą Polną dalej ta granica biegła. Natomiast tutaj były tereny zielone, niezabudowane i mniej więcej w tamtym rejonie znajdowały się kiedyś. Chodziło mi oczywiście o tor wyścigów konnych, który znajdował się mniej więcej w tamtym rejonie, bo znajdowało się tam tak zwane wojenne pole mokotowskie. A my próbujemy udać się do gmachu głównego Politechniki Warszawskiej. Nie wiem, czy mieliście okazję być kiedyś w środku, ale na pewno widzieliście to miejsce w telewizji, ponieważ aula główna jest często wykorzystywana jako miejsce koncertów, eventów i różnych innych wydarzeń. I tutaj mamy taką tablicę informacyjną, która mówi o tym, że główny gmach Politechniki Warszawskiej został wniesiony w latach 1899-1902 roku projektu Stefana Schillera w stylu neorenesansowego włoskiego z elementami klasycyzmu. Jedyny w Warszawie kryty dziedziniec krużgankowy. Gmach uszkodzony 1000. Pokażę Państwu jeszcze plac Politechniki z tej perspektywy. Też taka informacja, jeżeli zwiedzacie Warszawę, a nie chcecie płacić za bilety na przykład do muzeów, a chcecie coś zwiedzać za darmo, to oprócz kościołów można też wchodzić do budynków uczelnianych, które również są ważnymi warszawskimi zabytkami. I zaraz wchodzimy. Drzwi się same otwierają, jak widzicie, także studenci Politechniki zadbali i o takie detale. O.
A przepiękna architektura, aż czasem ciężko uwierzyć, że to jest budynek Politechniki. Wyszłam właśnie z gmachu głównego Politechniki Warszawskiej i udaję się dalej. Tutaj właśnie odchodzą różne ulice od tego placu. Tam była ulica Noakowskiego, tutaj jest Lwowska, tam jest ulica Śniadeckich, w którą ja zaraz wejdę. Tam jest kontynuacja Nowowiejskiej, Plac Zbawiciela, tam jest kolei ulica Polna, a tam też dalszy ciąg Nowowiejskiej. Idę właśnie w ulicę Śniadeckiej. Jeśli ktoś się interesuje Powstaniem Warszawskim i dokładnie jego wydarzeniami, to tutaj też mamy takie tablice upamiętniające wydarzenia, które wydarzyły się na placu Politechniki w 1944 roku. I jestem już właśnie na ulicy Śniadeckich. Jest to ulica, która łączy plac Politechniki z placem Konstytucji, do którego zaraz dojdę. Tutaj widzimy też trzy tablice pamiątkowe. Jedna z nich mówi o tym, że w tym domu w latach 1969-2006 mieszkała wielka polska aktorka Hanka Bielicka. Radością i uśmiechem obdarzała mieszkańców Warszawy i rodaków na całym świecie. Tablicę ufundowała redakcja telewizyjnego Kuriera Warszawskiego. Tutaj na ulicy Śniadeckich, dokładnie na ulicy Śniadeckich 8, znajduje się m.in. Instytut Matematyczny Polskiej Akademii Nauk. I tutaj znajdziemy taką ciekawą tablicę, która mówi, że w tym gmachu działała w latach 1913-1939 pracownia radiologiczna Towarzystwa Naukowego Warszawskiego, której honorowym dyrektorem była Maria Skłodowska-Curie. Dla uczczenia stulecia odkrycia polonu i radu w hołdzie odkrywcom tych pierwiastków Marii Skłodowskiej i Piotrowi Curie tablicę tę wmurowano we wrześniu 1997 roku. Polska Akademia Nauk, Towarzystwo Naukowe Warszawskie.
Jeśli kiedyś znajdziecie się na ulicy Śniadeckiej czy w pobliżu Placu Konstytucji, bardzo polecam Wam ten jeden z moich ulubionych lokali gastronomicznych w Warszawie, czyli Grule. Specjalizują się oni właśnie w pieczonych ziemniakach wraz z dodatkami. Bardzo lubię tutaj przychodzić, także polecam. I właśnie zbliżamy się do Placu Konstytucji. Tutaj widzimy już zabudowania marszałkowskiej dzielnicy mieszkaniowej, o, hotel MDM. Tutaj właśnie ten Plac Konstytucji wraz z Pałacem Kultury i Ścianą Wschodnią był taką jedną z najważniejszych inwestycji socjalistycznych architektów Warszawy. Zastanawiałam się, czy by nie omówić więcej na temat tego placu, natomiast chciałabym go włączyć w inny spacer o ulicy Marszałkowskiej. Będzie to już następny mój spacer, czyli może pojutrze. W każdym razie w tym tygodniu omówię go więcej. Już niedługo będziemy obchodzić kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja i tutaj na Placu Konstytucji można sobie przypomnieć, jakie w Polsce były konstytucje uchwalane.